Elo. trzynastego lutego. Mam złe wieści. A są one takie, że jestem trochę chory. Jest w tym momencie godzina dwudziesta druga trzydzieści osiem i jest dopiero poniedziałek, czyli początek tygodnia. W sumie to, że jest początek tygodnia, to nie jest najgorsza wieść. A teraz czas na dobre wieści, które są takie, że jutro nie muszę iść do szkoły. I jeszcze jedna zła wieść jest taka, że w dalszym ciągu nie ma komputera. Ale to oznacza, że zbliża się dzień, w którym wróci do mnie moja płyta główna i będzie ona w pełni sprawna. Teraz nagrywam z GoPro, ponieważ moja lustrzanka, która jest tutaj, ma zapełnioną całą kartę pamięci. Całe sześćdziesiąt cztery gigabajty zostały zapełnione. Póki komputer nie przyjdzie, prawdopodobnie będę nagrywał tylko z GoPro. Chociaż tutaj też już mi zostało maksymalnie pięćdziesiąt minut filmu. Dlatego trzeba teraz zrobić szybkie cięcie. Mam przekminę życiową, ale o tym powiem jutro. A teraz zrobimy przejście na właśnie jutrzejszy dzień. I witam! Witam w dniu czternastego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Yy, sprawdziłem wczorajsze nagrania i zakryłem mikrofon łapą, przez co było tak czasami słabo słychać, jak coś mówiłem. I mówiłem o tej przekminie życiowej. Jest ona taka, że... Yy, kurde, jak to było. Że zdrowie się dopiero... Że zdrowie docenia się dopiero wtedy, kiedy jest się chorym. I ja właśnie trochę jestem trochę chory. W sensie mam zatkany nos, nie? Ale nie mogę robić takich czynności, które robię praktycznie codziennie. I po prostu tak denerwuje ten katar. W sumie to katar to nie jest żadna choroba, ale i tak, dopiero jak się jest chorym, to się docenia to zdrowie. I jestem teraz zarąbiście zadowolony. Po prostu, kurde, takie dobre wieści są. Przed chwilą był kurier i... Czekajcie, a będzie wam dane. I jest płyta główna. Przyszła. Odebrałem ją od kuriera. I... Yo! piętnastego luty. Komp siedzi. Teraz czas sprawdzić, czy działa. Uwaga. trzy, cztery.
Ja pier... Nie no, żartowałem. Tak naprawdę to nawet nie podłączyłem do zasilacza. Dlatego patrzcie na to. O cholera. Słuchajcie, yy, ustawię to gdzieś. Dobra, teraz już można oficjalnie sprawdzić. Uwaga, trzy, cztery. Let's go! O kurde. Działa, działa. Elo, szesnastego lutego. Ogólnie no to komp działa. Ale tradycyjnie musi być jakiś problem. I gdy masz ponad dwieście gigabajtów do zmontowania, ale wyskakuje ci jakieś gówno na środku monitora i nie możesz go naprawić. O cholera, prawie wylałem moją kaweinkę. A teraz będę próbował to naprawić jakoś. Naprawione, ale to nie koniec moich kłopotów, ponieważ dysk C jest prawie cały zawalony i nie jest aktywny system Windows, mimo to, że nawet tutaj mam naklejkę, a nie znam kodu, bo jakby ten komputer, nie jestem pierwszym właścicielem tego komputera i nie mam tego kodu do tego Windowsa, także trochę przypał. Trzeba się brać za montaż. Tak swoją drogą, no to dzisiaj jest tłusty czwartek i zażarłem trzy pączki. Trzy pączki takie zwykłe, takie sporawe i w sumie zażarłem jeszcze dwa takie mniejsze. No i w sumie to źle się z tym czuję. Wiecie, to jest takie trochę niezdrowe. A teraz wpierdylę jeszcze jednego, którego kupiłem. A jutro on już będzie po prostu niedobry i trzeba go zeżreć. I jeszcze podsumowanie, jeżeli chodzi o kompa, to wytrzymałem bez niego trzydzieści osiem dni, dziewięćset dwanaście godzin i, i pięćdziesiąt cztery tysiące siedemset dwadzieścia minut. Całkiem sporo w zasadzie. Może nie jestem aż tak uzależniony, chociaż uzależniony to bym powiedział, że jestem od mojej zajawki, jaką jest właśnie robienie tych filmów, bo to taka zajawka jest w zasadzie. Dobra, koniec zamulania, czas wpierdylania.
Elo, siedemnastego lutego. Tutaj przesłałem na pendrive'a pliki z GoPro, które przesłałem na laptopa dlatego, ponieważ nie było miejsca już na karcie, ale to już było jakiś miesiąc temu. Także teraz trzeba tutaj przesłać. Yo. Elo. osiemnastego lutego. Przed chwilą dokończyłem montaż klipa, z którym się męczyłem ponad dziesięć godzin. Były problemy z renderem i to też mi trochę zajęło. No i kurde, w końcu się udało, jestem zadowolony taki, że w końcu to skończyłem. I ogólnie no to montowałem to na laptopie, ponieważ zacząłem ten montaż jeszcze przed tym, jak miałem kompa. I nie da się przesłać ścieżki z jednego sprzętu na drugi właśnie. No tak to normalnie to bym sobie na moim kom-, kompie montował, ale dzięki mojemu bratu udało mi się tutaj to zmontować. To jest mój, zdecydowanie to jest mój najlepszy klip i on wlatuje na Instagrama. Na Instagramie jest do dupy jakość, ponieważ tam jest zawsze trzydzieści F P S ów i jakość też jest słaba. Dlatego ja wam puszczę tutaj na YouTubie. To będzie dużo lepiej wyglądało i naprawdę siedziałem nad tym klipem ponad dziesięć godzin. To było tak z dwie godziny dziennie i montowałem to łącznie pięć dni. Także enjoy, jak to się mówi.
The hoes say, D-Lo, you so crazy. Poppin' that shit don't faze me. I need my chips and the dip is like gravy.
I got King Kong in my trunk, King Kong in my doors. My nuts play ping pong from the noise. You can hear me from a block away. I'm sitting next to your ass and can't hear what you got to say. My shit is loud, my ears is ringing, my paint job is wet, my chrome is gleaming. I feel like a vet balling on these rookies. A old school bully, you must have played hooky. I bring it like a bookie, my aggression is depressing. Don't give a motherfucker time to learn this lesson. A lunatic, y'all know what I represent. The only rapper wanna fist fight the president.
If you're trying to get it up, Zach Page, man.
Fist fight the president.
To, co mówiłem z Instagramem, że tam można maksymalnie w trzydziestu F P S-ach wrzucać, y, filmiki, no to, to w sumie trochę źle powiedziałem, bo można wrzucać w sześćdziesięciu F P S-ach, ale z tego co wiem, to trzeba mieć właśnie iPhone'a i jak się ma iPhone'a, to wtedy właśnie można puszczać w sześćdziesięciu klatkach video, ale ja niestety nie mam iPhone'a, także będzie w tych trzydziestu F P S-ach. Już to sprawdziłem na multikoncie, jak wygląda to. No i tak średnio faktycznie, trochę przycina, ale nie ma największej jakiejś tam lipy. A teraz lecimy z montażem vloga Oznaczonego numerem trzy, bo drugiego, yy, bo Volga oznaczonego numerem dwa wczoraj już zmontowałem, tylko nie wyrenderowałem jeszcze, ale teraz się biorę już za trzy. A przede mną jeszcze, no zobaczmy ile, do ósmego był pierwszy. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. No, czyli wychodzi na to, że ten vlog, którego teraz oglądacie, jest oznaczony numerem osiem, a to oznacza, że do zmontowania zostało mi sześć vlogów, czyli jakieś czterdzieści dwa dni. Dobre wieści, już zostało mi do zmontowania tylko pięć vlogów. Tutaj, jak można zauważyć, jest projekt vloga oznaczonego numerem trzy. I popełniłem straszny błąd, ponieważ montowałem to bez przerwy, po prostu ciągłe jakieś dwie godziny i teraz mnie tak głowa nawala. Znaczy no nie jakoś bardzo mocno, ale tak takie dręczące kucie, no nie? Także róbcie sobie przerwy podczas montażu, ja też sobie to mówię, żebym sobie robił przerwy. I elo. Właśnie się wrzuca najlepszy mój klip. Najlepszy mój klip. Finalizacja. Bo już jest. Już jest. Kurde. O, jestem giga podjarany. I mogę wam powiedzieć jako ciekawostkę, że nagrywałem to jedynie GoPro i lu- lustrzanką. W sensie w ogóle nie użyłem telefonu. I kurde, jeszcze raz giga dzięki dla Huberta, mojego sąsiada zresztą, za to, że po prostu pomógł mi to nagrać, tak? Że, że przyszedł i trzy godziny stał i no w sumie nawet nie, nie stał, bo biegał za mną i mi to nagrywał. Także giga dzięki. Kiedyś się jakoś odwdzięczę, bo takie podziękowania, no to, to jeszcze nic. Jakoś kiedyś się odwdzięczę. A teraz jakieś przejście. Elo, dziewiętnastego lutego, godzina dwudziesta trzecia zero siedem. Budzik, chwila, budzik na jutro. Eee, ten. No, to już jest właściwie koniec tego vloga. Był on strasznie zamulony, w sumie nic ciekawego w nim się nie wydarzyło. Jedyna ciekawa rzecz to był ten klip, który już widzieliście. I dziękuję za obejrzenie. Pozdrawiam was wszystkich i ja już idę spać. Dobranoc, elo.